Jeżeli Wasze dziecko cierpi na atopowe zapalenie skóry, to koniecznie zostańcie z nami. I za co to jest atopowe zapalenie skóry?
Atopowe zapalenie skóry jest to przewlekła, nawracająca, zapalna choroba skóry, w której także uczestniczy układ immunologiczny. Najczęściej ta choroba objawia się u małych dzieci, u najmłodszych, czyli do drugiego roku życia, ale wyróżniamy też fazę dziecięcą, a także młodzieży i osób dorosłych, z tym, że to są już naprawdę rzadkie przypadki.
Jakie są przyczyny tej choroby?
U atopików bariera skórna jest uszkodzona. Ona nie wygląda tak jak u osoby zdrowej, przez co jest większe ryzyko przenikania alergenów. Alergeny, wnikając w głębsze warstwy skóry, powodują reakcję układu immunologicznego, czyli wytwarza się stan zapalny, a objawia się to świądem i zaczerwienieniem.
Czytając o atopowym zapaleniu skóry, spotkałam się z takim terminem jak błędne koło A Z S. Na czym polega?
Najprościej mówiąc, jeżeli pojawiają się zmiany, czyli alergeny przeniknęły, układ immunologiczny odpowiedział, pojawiają się zmiany typu zaczerwienienie i świąd. Wtedy no, najczęściej u dzieci no, mimowolnie drapiemy się, tak, żeby, żeby ukoić po prostu, żeby nas nie swędziało, najprościej rzecz mówiąc. Natomiast to powoduje mechaniczne uszkodzenie naskórka oraz to, że może się kolonizować w, na skórze gronkowiec złocisty, tak? Więc to powoduje dalszy jakby rozwój tych zmian, one się bardziej rozprzestrzeniają, zaogniają się, więc swędzą coraz bardziej, więc znowu się drapiemy i tak w kółko.
Czyli leczenie polega na przerwaniu takiego e, błędnego koła A Z S, prawda?
Tak, z tym, że pamiętajmy, że nie wystarczy tutaj coś o działaniu kojącym, przeciwświądowym, czyli przerwanie na zasadzie na poziomie swędzenia. Musimy jakby takie przyczyno-skutkowe, czyli uzupełnić nadmiar brakujących lipidów w skórze. Jeżeli bariera skórna będzie nieuszkodzona, będziemy o to po prostu dbali, wtedy nie pojawią się zmiany, nie przenikną alergeny, nie będziemy się drapali, czyli przerwiemy, przerwiemy to koło, jednak no, musimy działać na przyczynę.
Iza, a jakie produkty mają właśnie takie działanie, o którym wspomniałaś?
Ja tutaj polecam markę Mustela, osobiście też ją bardzo lubię. Tutaj akurat dla małych atopików seria z Stelatopia.
Pielęgnację oczywiście zaczynamy od oczyszczania i tutaj dwa produkty, które tak naprawdę niedawno się pojawiły. Żel po zmianach składu, natomiast olejek jest taką nowością, olejek pod prysznic. Możemy wybrać jeden z dwóch produktów, to już też w zależności, który będzie nam bardziej, bardziej odpowiadał. Tutaj należy zwrócić uwagę, że dziewięćdziesiąt osiem procent składników jest pochodzenia naturalnego. Produkty były tworzone jakby taką pod opieką też dermatologów i pediatrów, były przeprowadzone też na nich badania kliniczne. Są ograniczone składnikowo, co według mnie jest też bardzo dobre, bo zmniejsza ryzyko alergii i podrażnień. I szczerze powiem, ja wolę formę olejku, ale to tak jak już mówię, tak, jest, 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 jest bogatsza i na zbliżoną skórę odrobinę olejku masujemy i spłukujemy wodą.
Jest taka bogatsza, prawda?
Tutaj w tych produktach dwa patenty, czyli Avocado Persios, czyli patent mający chronić komórki macierzyste, a to jest no, ważne dla nas, ponieważ z komórek macierzystych tworzą się nowe komórki, a także destylat oleju słonecznikowego. Tutaj na opakowaniach właśnie mamy narysowany tak słonecznik.
Słonecznik.
On znowu uzupełnia te lipidy, czyli to, co mówiłam wcześniej. Uzupełniamy lipidy, czyli działamy na, na przyczynę.
Czyli to wystarczy?
Mycie to jest taki pierwszy, pierwszy etap. Tutaj myślę, że też bardzo ważnym krokiem jest pielęgnacja po kąpieli, czyli no, po prostu smarujemy dziecko. Tutaj dwa produkty do wyboru, albo krem emoliencyjny, który jest po prostu troszeczkę rzadszy, albo balsam. On ma bogatszą teksturę dla bardziej takich wymagających i dodatkowo mm, mocniej przesuszonych skór, albo w tubie dwieście mililitrów, albo z pompką trzysta mililitrów, czyli do wyboru też dwie pojemności. Produkt możemy stosować po kąpieli, a także tak często, jak jest to nam potrzebne, bo czasem się zdarzy, że niestety mali atopicy wymagają nawet kilkukrotnego smarowania tymi produktami. Jeszcze bardzo ciekawym produktem jest krem do twarzy. On jest o tyle ciekawy, że ma też badania okulistyczne, czyli możemy go stosować na okolice oka i na powieki, bo tutaj też często te zmiany atopowe, atopowe są.
Iza, jeszcze widzę tutaj chusteczki. Czym one się różnią od takich standardowych chusteczek?
Tutaj są zastosowane troszkę inne włókna, więc te chusteczki są grubsze, ale też te włókna są delikatniejsze, więc ważne jest u atopików, żebyśmy nadmiernie nie pocierali tej skóry. Czyli jak oczyszczamy okolice, czy to pieluszkową, czy też możemy użyć do rąk, czy, czy do, do, do buźki tych chusteczek, żeby ją oczyścić skutecznie, ale delikatnie. No, miałam przyjemność oglądania tych włókien w takim dużym powiększeniu. Jest różnica. Dodatkowo chusteczki bezzapachowe też mają ograniczony skład, czyli tutaj też zmniejszamy to ryzyko podrażnienia do minimum.
Oprócz tego jeszcze chciałam zwrócić uwagę tutaj na szampon w piance. Bardzo wydajny, naprawdę wystarczy na, na długo, wygodny aplikator, też produkt o minimalnym składzie i myślę, że to będzie takie uzupełnienie. Dlaczego w piance? W piance dlatego, że produkt taki nie spływa, szybciej się po prostu zapieni i też ryzyko, że wpadnie nam, znaczy dziecku do, do oka i, i jest, jest po prostu mniejsze. Rodzice powinni być jak najbardziej świadomi tego, że czynniki, które otaczają nasze dziecko, też mają wpływ na, na jego odczucia w przebiegu choroby. Więc tutaj na pewno zwróciłabym uwagę na ubiór. Unikamy ubrań takich z włókien syntetycznych, raczej bawełniane, które są um, przewiewne, po prostu dziecko, skóra dziecka ma dostęp do powietrza. Także unikamy długich, gorących kąpieli. Kąpiel powinna być w takiej letniej wodzie, raczej krótko, góra do piętnastu minut, chociaż wiem, że niektóre dzieci uwielbiają się kąpać, no ale no niestety tutaj musimy o to zadbać.
I za jakie produkty polecasz? Czy atopicy powinni mieć zestaw kosmetyków ze sobą specjalnych?
Tak, jak najbardziej. Tutaj kosmetyki powinny być dopasowane do, do potrzeb skóry dziecka. Jedną z marek, która jest pionierem, jeżeli chodzi o pielęgnację małego, małego, ale także i dorosłego atopika, jest marka Bioderma. Tutaj dwa takie główne produkty to jest żel Atoderm Intensive Żel Musą oraz balsam Atoderm Intensive Baume. Dlaczego? Jeżeli chodzi o żel, tutaj mamy delikatną bazę myjącą, która nie będzie naruszała naszej naturalnej warstwy lipidowej, co jak już wspomniałyśmy wcześniej ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o atopików. Jest to produkt bezpieczny, możemy go stosować od pierwszego dnia życia. Tutaj jest to formuła bezzapachowa, ma naturalne pH, czyli lekko kwaśne, co, co też jest dosyć istotne.
I jeszcze mamy tutaj w składzie witaminę P P, więc ona chroni naszą skórę, wzmacnia ją przed takimi nadkażeniami gronkowca złocistego czy wnikaniu jakichś substancji drażniących, prawda?
Jak najbardziej i te same substancje, które wymieniłaś, są też w balsamie, który ma działanie dosyć że uzupełniające lipidy. To też jednocześnie będzie działał tak kojąco, przeciwświądowo. I preparat ten jest o długotrwałym działaniu, czyli nie ma tylko, on nie działa tylko w, wtedy, gdy, gdy po prostu aplikujemy produkt, tylko przy regularnym stosowaniu on będzie też wydłużał remisję, czyli odstępy pomiędzy nawrotami choroby, co też jest bardzo ważne, bo zwiększa po prostu nasz i, i, i małego atopika komfort.
Z tego, co widziałam, balsam jest dostępny w trzech referencjach. pięćset, dwieście i siedemdziesiąt pięć mililitrów. siedemdziesiąt pięć mililitrów jest takie bardzo poręczne, można wziąć ze sobą do torebki i nawet chronić nim dłonie.
Tak, jak najbardziej jest to bardzo wygodna forma, którą możemy mieć zawsze przy sobie. Wiadomo, tam te, te większe pojemności będą do codziennego stosowania, bo jednak te produkty używamy przez dłuższy okres czasu i dosyć często. Natomiast ta forma torebkowa, ewentualnie do stosowania po prostu miejscowego, czyli jeżeli mamy zmiany umiejscowione tylko w jednym konkretnym miejscu, także wtedy mniejsza pojemność też świetnie, świetnie się sprawdzi.
Iza, a wspomnijmy jeszcze o jednym produkcie. Co to jest Atoderm S O S Spray?
Jest to taki wyjątkowy produkt o takim dosyć szybkim działaniu. Jest to spray, który ma silne działanie takie kojące, przeciwświądowe. On już tutaj działa, jest też zresztą to zaznaczone po opakowaniu po sześćdziesięciu sekundach i nawet do kilku godzin.
Tak, sześćdziesiąt sekund.
Oprócz tego, że ma takie działanie kojące, łagodzące, ma też działanie tutaj nawilżające, takie regenerujące. Jest łatwy w użyciu. Tutaj może Basiu zademonstruj. Aplikujemy go z odległości dwudziestu centymetrów.
I rozcieramy czy zostawiamy?
Nie, zostawiamy, zostawiamy, nie rozcieramy tego produktu. Tutaj też mamy dwie referencje, akurat my mamy tą większą, czyli dwieście mililitrów, natomiast też występuje taka mała pięćdziesiąt mililitrów, czyli taka podręczna torebkowa, że w ciągu dnia też możemy ją zaaplikować. E, jeszcze tak dodam od siebie, myślę, że oprócz tego, że dla atopików ten spray w-, nam się też przyda w takich e, codziennych sytuacjach, typu na przykład ugryzienie komara, czy jakieś e, oparzenie domowymi sprzętami, też będzie miał takie działanie kojące, łagodzące i, i, i regenerujące.
I co najważniejsze, nie trzeba rozsmarowywać, tylko e, zostawić i już on działa. Bardzo proste. Kochani, dla nas wszystkich obecny czas jest bardzo trudny, a w szczególności dla atopików, którzy e, muszą ciągle myć i dezynfekować dłonie. Iza, czy możemy im coś um, poradzić, polecić, pomóc?
Tak, jak najbardziej. Myślę, że tutaj do mycia przede wszystkim powinniśmy stosować produkty o delikatnej bazie myjącej, które nie będą zaburzały fazy lipidowej. I jednym z takich produktów, bardzo często polecanych wzajemnie sobie przez mamy, jest Lipikar Syndet A P plus w mniejszej bądź w większej pojemności. To jest tak naprawdę taka forma kremu delikatnie pieniącego się, natomiast skuteczny, aczkolwiek bezpieczny i delikatny sposób oczyszczający czy to skórę rąk, tak jak wspomniałaś, ale też i całego ciała. Natomiast do smarowania możemy albo użyć produktu Lipikar Baume A P plus Balsam i tu możemy go stosować zarówno miejscowo, jak i do całego ciała. Jest to produkt, który Ma takie działanie i uzupełniające brakujące lipidy, czyli przeciwdziałający suchości, niekiedy no, rzeczywiście takiej nadmiernej, zarówno swędzeniu skóry, ale także taki o działaniu regenerującym. Ten balsam niedawno przeszedł troszkę zmiany, jeżeli chodzi o skład, ale i też samą konsystencję. W tym momencie jest on taki lepiej rozsmarowywalny, lepiej się rozprowadza, bo co już wspominałyśmy kiedyś, ważne, żeby skóry atopika nie pocierać, czyli to nakładanie tego produktu też musi być w taki sposób delikatny. Konsystencja tego produktu tutaj na pewno to ułatwia. Tutaj mamy jeszcze taki dopisek mikrobiom. To jest ważne zarówno w skórze, dla skóry atopików, czyli uzupełniamy tą naturalną florę bakteryjną, dzięki temu ta nasza naturalna bariera ochronna jest wzmocniona, ale także dla wszystkich osób, które często muszą w obecnym czasie myć i dezynfekować ręce, bo pamiętajmy, że produkty dezynfekujące na bazie alkoholu jednak tą barierę skórną um, uszkadzają, a dodatkowo zabijają też nasze, nasze dobre bakterie, więc uzupełniajmy je. I teraz dosyć dużo produktów pojawiło się na rynku, które zwracają na to uwagę i jednym z nich jest właśnie, właśnie firma La Roche-Posay. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy taki znaczek M, to jest taki dodatek informujący, że pojawił się tutaj jeszcze dodatkowy, dodatkowy składnik. Natomiast możemy też używać produktów takich już specjalnych, dedykowanych na konkretne obszary skóry.
Iza, widzę, że przygotowałaś jeszcze produkty do zadań specjalnych. Jest to seria Cicaplast.
Tak.
Czy atopicy mogą takie produkty stosować?
Tak, jak najbardziej. Tutaj może zacznę od takiego produktu najbardziej ogólnego z tej serii. Dlaczego tak powiedziałam? Bo tutaj tak, możemy go zarówno stosować u dzieci, jak i do, u dorosłych. I tutaj tak, przy problemach z atopią do stosowania miejscowego. I preparat ten stosujemy przez pewien określony czas, czyli dopóki zmiany nie ustąpią albo nie zredukują się w znacznym stopniu. Ale możemy też stosować w takich codziennych sytuacjach typu oparzenia słoneczne, jakieś podrażnienia, alergie, skaleczenia, więc jest to bardzo produkt uniwersalny i myślę, że każda mama powinna mieć coś takiego, to taki, można powiedzieć, mały S O S w trudnych sprawach.
Jeszcze widzę, że z Cicaplastu mamy produkt do dłoni i do ust.
Tak. Może zacznę od produktu do dłoni. To jest produkt tworzący taką barierę na naszej skórze, więc myślę, że w obecnym czasie też jak najbardziej się sprawdzi. On się nie wymywa przy pierwszym, przy pierwszym myciu do końca, czyli to działanie takie chroniące, też mocno nawilżające Mamy po prostu wydłużone tutaj. Jest niacynamid, który ma działanie silnie takie kojące, a jednocześnie nawilżające i gliceryna w dosyć dużym stężeniu, bo tutaj aż trzydzieści procent, czyli mocne nawilżenie, wiązanie tej, tej wody w naskórku, czyli tutaj zapobiegamy przesuszeniu dłoni. I mój ulubieniec, mój niezbędnik w okresie zimowym to produkt do ust w postaci takiego gęściejszego żelu. Bardzo długo utrzymuje się na ustach. Generalnie póki go nie zjemy, ewentualnie jak smarujemy na noc, naprawdę rano go jeszcze czuć. Natomiast tak, mocno regenerujące lipidy w składzie, pantenol, który ma takie działanie kojące. I ten produkt też mogłabym polecić i atopikom, i przy takich przesuszonych, pękniętych ustach, także wtedy, kiedy mamy na przykład problemy z opryszczką i te usta mm, są takie wymagające, nie mogą się zregenerować, ale także przy terapii na przykład dla osób borykających się z trądzikiem, które leczą się dermatologicznie, też ten produkt świetnie się sprawdzi. Zapomniałam jeszcze dodać, mamy tutaj produkt z serii Lipikaru w postaci sztyftu. Bardzo fajny preparat. On ma nam zastąpić tak naprawdę, tak powiem, balsam.
Balsam?
Bardziej bym powiedziała, że drapiącą dłoń, ponieważ gdy mamy zmiany atopowe, załóżmy, one się głównie kumulują w, w nadgarstkach, w zgięciach łokci czy też na kolanach i mamy chęć podrapania się, wtedy bierzemy ten sztyft, otwieramy i smarujemy się. On ma taką gęściejszą konsystencję, więc tutaj mamy takie uczucie, że się podrapaliśmy, a jednocześnie będzie tutaj takie działanie kojące, nawilżające i odżywcze. Także preparat dosyć ciekawy.
Taki oszukujący naszą skórę.
Tak, tak, tak.
<laughs> Kochani, jeżeli e, informacje w filmie są dla Was przydatne, kliknijcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał.